W logistyce, tam gdzie są potężne magazyny, gdzie magazyn składa się z iluś bram, którymi trzeba zarządzać, trzeba zarządzać ruchem tego wszystkiego, co, co, co odbywa się od szlabanu do bramy w magazynie, jest bardzo, bardzo istotne. Oczywiście tu tylko chodzi o pewną skalę, że ta skala o tym decyduje, że to jest istotne. I właśnie tego typu procesy wspierane są przez systemy klasy I M S, Yard Management System, czyli zarządzanie przedpolem magazynowym. I właśnie dzisiaj chciałem zrobić porównanie takiego top trzy systemów klasy I M S. Zapraszam na filmik. Dziękuję.